Siema, siemaneczko, z tej strony Paweł. Dzisiaj tak, tamten serwer usunął mi się niestety. Usunął mi się. Oczywiście, nic nie robiłem, ale oczywiście nagle. No i stworzyłem nowy serwer. Będzie z niego seria teraz. Naprawdę przepraszam was z całego serca. No ale po prostu jakby nie wiem, czemu znikł. Dzisiaj będziemy psuli buraki. Filmik z psucia buraków. Mega. I lecimy sobie. A chyba to mam opuszczone, jeju. I lecimy. Ej, no szybko się to robi. Ogólnie mam ogromne pola. Ale z taką prędkością powinno być szybcio. Szybko. I lecimy. Ogólnie ta seria będzie jakby cały czas. Już myślę, że tak, no już na bardzo długo, o ile mi się serwer nie usunie. Dziękuję za 12 subskrypcji. Lecimy po więcej. I ogólnie. No sobie po prostu jakby będę nagrywał z tego. Najprawdopodobniej z tamtego serwa z Enioczkiem też czasem coś wleci, ale to myślę, że nie ten. Nie tak często. Bo to będą wlatywały zapewne codziennie. Tylko czasem może nie wleci w jeden dzień, bo będę poza odcinkiem na przykład robił takie coś, co nie? I no. I lecimy. No właśnie będę musiał jeszcze kupić tą przyczepkę do zboża, bo kupiłem na belę, kupiłem na wszystko, a tego najważniejszego nie kupiłem. Ja pierniczę.
I lecimy dookoła pola. Ursus. I no. Tutaj ogólnie zbudowałem nową gospodarkę. Serwer dzisiaj stworzony. Więc nawet mi szybko poszło. I pyk. O, nawet mi to dobrze wyszło. Tutaj stoi siewnik, bo on tam zjeżdżał cały czas jakby w dół. Bez to z górki. I to tak dość z górki. Jezu, jak to się powoli opuszcza. Ale jest plus i minus. Szybko się opuszcza, wolno się opuszcza, ale szybko jadę z tym. I nie ma oporu w ogóle. Ogólnie jest to bardzo duża mapa. Bardzo duża. No, ogólnie jest ładny krajobraz. Czekajcie, będę musiał sprawdzić, ile nagrywam. Już jakieś 5 może minut. 4 minuty, no to prawie zgadłem. I lecimy sobie dookoła pola. Ogólnie... Enioczek. Z nim będę nagrywał, może stworzymy nowy serwer No Man's Land od totalnego zera. Możliwe, że stworzymy, ale nie wiem. Może będziemy nagrywali raz ja, raz on. Nie wiem, aczkolwiek powinienem za niedługo ten, jakby, może stworzymy to, aczkolwiek nie wiem. Ogólnie usunął mi się ten serwer, jestem na to mega wkurzony. No bo miałem tam bizonka, ursusiki, aczkolwiek tutaj też mam ursusiki. Ale się kopci za mną. Jakby co, wiecie dlaczego się tak za mną ten kopci? Bo mam na to moda. Tak, mod na kopcenia. <laughs> On się nie nazywa mod na kopcenie, tylko jakiś tam po prostu. W komentarzu, w tym, w... Nie, nie komentarzu, w opisie. Nie, nie w opisie. Dobra, ale wam na pewno napiszę. W opisie chyba. Nie wiem, czy to jest opis, czy nie. Ale na pewno tam gdzieś to przypnę. Tak, link w opisie. Tak, dobra, to jest opis. I ogólnie sobie lecimy.
Lecimy, lecimy i lecimy. 6 minut, a ja dopiero 2 razy zrobiłem. No, ale ogólnie szybko to idzie. Ogólnie to pole jest ogromne. To jest chyba jedno z największych. Miałem w planach jeszcze kupić to pole, ale nie. Czekaj, czy to jest... Nie, to jest chyba największe. To jest największe pole chyba na tej mapie. Nie, nie największe, ale jedno z największych. XD. Może wleci filmik z oprowadzaniu was po gospie. W tym garażu, co tutaj widzicie? Tutaj. To tam ogólnie nie stawiam maszyn, bo tutaj stoją. Bo nie chcę mi się tam wjechać i tam jeszcze się manewruje ciężko. Bo akurat zrobię to tak, że wiecie. No, tutaj tam stoi kolejny Ursus, Bizon. I takie maszynki. I lecimy sobie Ursusem. Jakbyście widzieli, bo powinien wlecieć za niedługo jeszcze filmik z koszenia. Nie będzie jeszcze siania. To będzie siania i potem z koszenia. To jak będę kosił, to się nie zdziwcie, ale za mną będzie taki dym, że patrzcie, tutaj jest coś takiego, a tutaj będzie jakby na pół ekranu taki wielki czarny dym. A w sumie nie będę wam dalej spoilerował, bo po to są odcinki, żebyście obejrzeli, a nie żebym po prostu wam mówił, to nawet nie będziecie potem oglądali, bo będziecie wiedzieli, co tam będzie i jak to będzie wyglądało, co nie? O kurde, ej, no ten Ursus jest mocny jakiś. <laughs> Ogólnie mapka jest bardzo ładna, bardzo duża. Ogólnie ma bardzo ładny krajobraz, dużo drzew, a nie tak jak kurde Elmcrek, to tam jest miasto, co nie? I są tylko takie no pola, no ale są pola, ale no to nie masz takiego uroku. Tu jest A jakby tak spróbować przez to przejechać? Albo jednak nie, nieważne. Nie mówiłem nic. To by chyba Ursusa przykryło nawet. O kurde, tutaj też jest duże pola. Patrzcie. Heh. Jutro do szkoły idę. W końcu. I sobie lecimy z poletkiem. Ile to już nagrywam? 8 minut, okej, czyli jeszcze jakieś 5,5 minuty, może 5 minut. Ale ogólnie bardzo szybko się jedzie tym Ursusem po tym poletku.
W tamtym odcinku, co nagrałem, jak mi się pole usunęło, co widzieliście ten 2 czy tam 1-sekundowy, to tam mówiłem, że dzisiaj nie będzie filmik, ale nie wiedziałem, że będzie mi się w ogóle chciało to od nowa na tej samej mapie, bo się zdenerwowałem dosyć, ale wleciał i jakby to już dzisiaj nie wleci kolejny, ten dzisiaj będzie jedyny. Jutro tak gdzieś koło 16 powinien wlecieć kolejny z tej mapy, z siania. O ile w ogóle do tej godziny zdążę to dokończyć, bo jak skończę odcinek, to już w ogóle włączam farminga. Bo mi się tak tego nie chce robić wieczorem, ogólnie w dzień, jak mi się w ogóle, wiecie, jak wrócę ze szkoły, odrobię lekcję, to sobie siądę. Może to dokończę. Aha, nie, bo ja mam dyktando chyba jutro. Będę musiał napisać, nie wiem. I lecimy. Ogólnie te ogromne balony na niebie mnie mega ładnie to wygląda. Fajnie, jakby też jeszcze samoloty jakieś latały raz na czas. Chyba raz widziałem, jak helikopter leciał tutaj na tej mapie, ale nie wiem, na pewno na No Man's Land lata czasem helikopter, ale tutaj to coś mi się kojarzy, że na pewno coś leciało w jakiś statek <laughs> statek powietrzny, jak to brzmi. No helikopter albo samolot, albo jeszcze coś innego. Ale na pewno coś leciało, bo nawet zwróciłem na to uwagę. Miałem szybko łączyć nagranie, ale to musiałbym odpalić to OBS Studio i wiecie, bym musiał po prostu to szybko nagrać, ale jeszcze musiałbym słuchawki podpiąć z mikrofonem, no to to nie jest takie łatwe. Żeby to dosłownie w 20 sekund no, w 20 sekund by się dało, aczkolwiek ten samolot leciał tak szybko, nie, no, nie wiem, czy to był samolot czy coś, ale coś, to coś leciało bardzo szybko i dosłownie w jakieś 11-12 sekund przeleciało i już nie było tego widać. Mógłbym jeszcze włączyć po prostu speed razy 20, co nie? Więc za ten pobiegł, ale wtedy byłem podczas układania maszyn na gospie i jakby zobaczyłem to i się nawet nie zdziwiłem, ale potem tak myślę i ja od razu zapomniałem, co to było. Nawet nie pamiętam w ogóle tego. Ursusik. Tutaj wszystko łączone, zmodyfikowane. Ogólnie mocny. Tutaj z tym, zapomniałem, jak to się nazywa. Na pewno będzie jeszcze prasowanie prasą, która gdzieś tutaj stoi. A tam stoi taka brązowa przy domku moim. Nie pamiętam, z czego ona jest.
Ale na pewno tutaj nic na tym gospodarstwie nie ma bez modów. A, wiem, co jest bez modów. Ziarna. Ale to ziarna się nie liczą do maszyn, tylko do ziaren. Czy tam ziarn? Nie wiem, jak to się mówi. Czekajcie, bo ja tutaj włączam to i nawet nie spojrzałem. O kurde, mam jeszcze 2 minutki niecałe. 3 minutki niecałe, sorki. No, 4 okrążenia. Nawet szybko to idzie. Tutaj jeszcze mam jakieś, nie wiem. Ale to mi szybko zajmie. Tutaj zawracamy i lecimy. Tam wielkie wiatraki. 3 wielkie wiatraki. I 4 wielkie balony, czy tam... Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, one znikają jakoś, albo sobie... O, one sobie po prostu latają. Myślę, że one w miejscu są. Czy to się porusza? Czekaj. Porusza się, o! Okej. Nawet nie wiedziałem, bo myślałem, że one są po prostu jakby tak wklejone w mapę. Że one się po prostu w ogóle nie ruszają, tylko są na niebie dla ozdoby. Ale ładnie to wygląda ogólnie. Realistycznie. Ogólnie na ten serwer miałem dodać mody na realistyczne błoto. I jakby, że po prostu na realistykę, ale uznałem, że to jest bez sensu, bo gdyby nie te mody, to stawiam to na innym serwerze. Gdyby te mody na błoto, to teraz bym robił, kończyłbym pierwsze okrążenie, a nie byłby w połowie czwartego, tak jak teraz. Więc ogólnie, no. I lecimy kolejne okrążenie, jakby nie no kolejny pasek. 15 na godzinę. O. I tak to się prezentuje. Ursus C330 chyba. Nie, C360, o. I lecimy. Lecimy w dół. Dobra, z takim akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Do następnego.